Jedyna okazja, żeby Fox News pooglądać trumpowską telewizję, bo tak to nie mogę sobie z Europy wejść zobaczyć. Hotel nam się podoba bardzo, dlatego że jest nowy. Działa ustawienie klimatyzacji, nie trzeba wyciągać bezpiecznie. Tak, na własną rękę nie trzeba robić. Tylko ta lodówka jest taka głośna Franca, że klimatyzacja chodzi ciszej. Klimatyzację jeszcze mają w takim starym stylu, nie? Że tutaj jest montowana pod oknem i trochę wam po stopach leci. Niby nowy hotel, bo działa od 2 miesięcy, a już tu popękało i tak jest. Nie za specjalne. Niby tu jest sterowanie, ale to sterowanie jest, że tak powiem, jak gdyby przejęte przez to urządzenie na ścianie. Dobra. Mamy tutaj na 3 dni wzięte, żeby już się nie przenosić co chwila. Aż muszę to nagrać, bo tu jest Cameron County Tax Office Drive-Thru, czyli podjeżdżacie sobie samochodem i rozliczacie sobie tutaj podateczki. No po prostu nieprawdopodobne. Pewnie jakieś TAC to są jakieś inne podatki, VAT to są jakieś inne podatki, VI jeszcze inne. I proszę, frontem do klienta, podjeżdżacie, nie wysiadacie z samochodu, załatwiacie sobie kwestie podatkowe. Super. Bankomaty, no to jestem w stanie zrozumieć, że chcecie mieć załatwione w sposób taki, że sobie podjeżdżacie samochodem, jak macie wziąć walizkę pieniędzy, ale że się rozlicza z okienka kwestie podatkowe, to tego się nie spodziewałem. Podjechałem sobie pod Teslę, zobaczyć, czy mają Cybertrucki i chyba zaraz sobie wyklikam tak zwanego test drive'a, bo jak już tu jestem i stoją do wyboru, do koloru, to dlaczego by nie skorzystać? O, tu jest jeszcze z podpisem Elona Muska na masce, widziałaś? Ale jaja, to jakaś musiała być jedna z takich pierwszych. W końcu w Teksasie to to produkują, nie? I widać, że w Teksasie stoi kilka tego towaru. Są na magazynie.
Wygląda, jakby go projektował siedmiolatek.
Siedmiolatek go narysował, tak. No mi się trochę kojarzy z Polonezem Trakiem. Ale myślę, że tu była inna ta. Ale aż sobie zrobię fotografie pamiątkowe. Wyślę chłopakom.
No, frędzli tutaj jest od groma.
Proszę. O kurnia, Boots Barn. Tu jest wszystko, co potrzebujemy. Kapelusze, kowbojki, dżinsy, wszystko. Specjalne buty na niebezpieczne węże. Chodź w kapelutki najpierw. Wrangler to widzę też jest taki. I widzisz, jaka moda jest. Tak się trzeba stylizować.
No super tutaj, tak. Proszę. Stetsony są. Z tym ile taki kapelusz kosztuje, tak z ciekawości. Czy tu gdzieś jakieś ceny są?
300 dolarów.
300 dolarów?
260, 400.
400 dolków, to nie są tanie, no ale to są jakieś miękkie, nie takie gówna jak tamte.
Ale brązowy, jaki piękny.
O i ten to pasuje, patrz, od razu.
No.
Kur. Czy z tym czym one się różnią jeden od drugiego? Czy od użytego materiału? O, bo ten jest taki, widzisz, taki twardy, niefajny. A te są, ten co może taki jest miękki. Nie wiem, o co tu biega z tym, że twardy i miękki. Trzeba się wypytać tego AI. Cody James. Nie wiem, ten twardy jakoś mniej do mnie przemawia. Bardziej mi się te miękkie podobają. O, takie na przykład. Howdy, girl. To ten wielki. Tylko wiesz, to jest kłopot, nawet jakbym sobie kupił taki pamiątkowy kapelusz, to weź go przewieź, trzeba by go na łbie wozić.
Marcin, nie szukaj wymówek, szukaj rozwiązań.
Nie szukaj wymówek, szukaj rozmiaru. Kurnia, one całe są takie twarde, że wiesz, że go zakładasz na głowę, to on jest jakby był z plastiku zrobiony, jak taki kask.
Sztywne są po prostu, sztywne.
Kask, kurna, na budowę. Chyba że to jest sztywne, no ale też i twarde. Tamten jeden miękki był fajny. Nie wiem, czy czarny, czy jasny. Kolor może ma znaczenie też. Tak jak różne.
Jeszcze raz.
Chyba czarny, on jest w ogóle taki dłuższy.
Nie, chyba czarny, bo tamten chyba coś nie tak. Ten ci jakoś tak głębiej
No.
osiada na tej głowie.
Tak? Myślę, że to jest ten, który powinienem kupić? Ale te są już twarde, widzisz? Te są twarde. W ogóle mi te twarde nie leżą.
Because they're different. That's a felt hat, which is more like a cowboy. This one's more like a, I mean, you could still shape it, but it just has a wire inside. They're just different hats.
Yes. Different hats. Which is better? Black, I think.
Black.
Black.
I'm gonna say black always.
No.
<laughs>
Kurnie, kupię sobie chyba ten kapelusz.
Proszę bardzo.
Jeśli chodzi o kowbojki, to są akurat wersja women. Tam są takie wysokie, a la te kozaki. Wiem, z frędzlami.
<laughs> Są buty z frędzlami.
Z frędzlami. Ja też na bazarach jak chodziłem, to miałem takie mokasyny z frędzlami w latach 80.
Ale to nie jest taka wiocha, jak ty miałeś.
<laughs> Wiocha, od razu wiocha.
O, to są czarne z frędzlami.
A widziałaś, tam są takie, tu widzisz, niektóre są takie wyższe. Te buty. Tu też są z frędzlami różne.
What's your size?
I think it's 8.
8, they're going to be right here. So they go by sizes here. So this is all of size 8, and then these are all size 8.5.
Yes.
But I usually recommend trying on the boot because you're going to be a different size sometimes depending on the style of the boot, which is either like this, it could be like this, or it could be a square.
What about comfort, that shoes?
It really depends on the boot. A lot of people don't like this because your feet are, your toes are like this.
Okay, no, yes.
I'm used to it, so <laughs> I can use these all day, <laughs> but I'm already used to it. A lot of people like more of the broad square toe because you have more room for your toes.
Okay.
Also, there is a leather sole, which is like this, which is going to be a little bit more harder.
In our situation, key is this, I don't know how to call it. French?
Fringe.
French?
Fringe.
French.
It's Fringe, fringe.
Fringe.
She like it very much.
You like it? Okay.
Yeah.
I don't have a lot of fringe, just that one. And then where is it? I have a lighter color, that one, but I don't have it in an 8 right now.
Yeah. Okay.
But you can try it on to see how it fits you because, like I said, you're going to vary depending on the brand.
Maybe 8, maybe 8.5, or maybe 9.
It just depends on the brand also.
Yes. Ah, okay. Rozszalała się tropikalna burza. Nie wiem, którędy się tu wchodzi. Czy tamtędy? Tędy tu chyba.
But you would order and pay here, and then I would take your food out to y'all.
A, okej.
Yeah. Is y'all's first time here or have y'all been before?
Okej. First time here.
Alrighty, well, really?
First time in Texas.
Where y'all visiting?
We want to brisket try. Best.
Where y'all visiting from?
From Poland.
Poland.
In Europe.
Yeah.
Far, far away, away.
Oh, well, guess what? They don't got this in Europe over there, do they? Do they got brisket there? Do they got Texas style brisket?
No. No.
Nope. So y'all about to, I'm about to take y'all's brisket virginities right here.
No brisket at all in Europe.
Let's get this started with.
Okay.
So today in our special, we do have our 2 for 20. It's gonna be on our pulled pork tortas. It'll be pulled pork on a toasted bolillo bread. It's like a Spanish kind of bread. It's gonna be like sliced in half. It's got guacamole, crema, pico de gallo, and a hot link sausage.
Yes.
And all of our combos here also come with your choice of two sides as well.
Which brisket do you recommend?
Brisket, my personal favorite for brisket, it's gonna be the brisket grilled cheese sandwich, but we also do put it in a brisket sandwich, loaded sweet potato, or a brisket bowl. And then with that, you get your choice of two sides as well.
Do tego możesz sobie dwa side'y wziąć.
The
I have our cheesy mashed potato, our Mexican corn, brisket black beans, bacon mac, and corn fritter.
bacon and mac cheese, of course.
Bacon mac, yeah. And you wanna know what my personal favorite is? That corn fritter. Nobody does cornbread like us here.
Okay. Okay.
Any drinks for y'all? We have our hibiscus sweet tea.
Yeah.
We also have lemonade, soft drinks, water, and we've got our beer specials too.
Chcesz piwko sobie wziąć do tego, czy cię zamuli?
No, 13:20, a to co jest?
No może masz koronitę.
A może sobie wezmę. Dobra, wezmę.
Korona.
Najwyżej mnie zamówi.
Albo lajta tego.
You sure you don't want to try a Texas beer? You got that Lone Star or that Shiner Bock.
A
But we do have our special today of our 2 for 5 on our Estrella Jalisco to the bottom left.
Ah, this one.
Yeah, the Lone Star.
Okay.
Okej.
Okay.
We got 2 for 5 today on the White Claws, Topo Chico, and the Modelo Cheladas.
Did you guys want to do cash or card?
And cash? No dobra, zapłacę card. Card, okay.
Card?
Yes, Apple Pay.
Okay, it's just gonna ask if you want to leave the cooks and cashiers a tip, okay? If you want, you can skip it, or it's just gonna ask you a quick question, and then you can tap your card up here with your watch.
Okay. Okay.
Perfect.
Chodź tutaj sobie siądziemy. Słońce je nam tu świeci. Proszę Państwa, mamy jeszcze tą. Fajnie. Talk less trash, eat more brisket. Wzięliśmy sobie jeszcze teksańskie piwo. No jak już ma być teksańskie piwo, to testujmy wszystko. Mogę łyczka wziąć. Panie ze sklepu z kapeluszami nam polecały to miejsce, że tu jest najlepszy brisket według nich, a one uwielbiają i są teksankami z urodzenia. Kupiłem ten kapelutek, będę potem mierzył i się prezentował. Nie mogłem się opamiętać. Kasandra mnie jeszcze motywowała, bierz ten kapelutek, baw się.
Dlaczego masz nie mów?
Baw się, chłopaku, no. To idealny będzie, że tak powiem, jako pamiątka z Teksasu. Chyba wolę to niż ten chiński shit z NASA, który tam był, nie? Tam straszne, straszne, straszne gówno. Jechał nasz brisket, pan mówił, że weźcie sobie kiełbaskę, spróbujcie, bo jest super. Tacosy wzięła Kasandra, ja wziąłem w burgerze i dodałem sobie amerykański makaron z serem i coś jeszcze, co nie wiem czym jest, bo nie pamiętam, co zamawiałem. A, i ty masz ten corn, który chciałaś i słodkie ziemniaki. No wygląda fajnie, mam nadzieję, że dobrze smakuje. Całość $50 kosztowała, razem z browarem i z pepsówką. Widzę, że mac and cheese ci podeszły. Ja sprawdzę. Mac and cheese. Pierwsze podejście. No, taki mac and cheese z boczkiem. Powiem Państwu.
Dobry. Dobry, dobry.
Dobry. Jak szukam, żeby był mac and cheese gdziekolwiek gotowy, to właśnie bym chciał, żeby taki był, a nie jakiś inny. Taki. Jak twoje nachoski z brisketem? To jest coś słodkiego.
Bogate w mięso.
To jest coś słodkiego, nie pamiętam, co ja wziąłem. Dobra, proszę Państwa. Myślę, że będę cały zaraz w briskecie. Tak wygląda ta kanapa. Powinna spróbować sobie. Uwaga, bo spada tam jeden. Ja spróbuję sobie tacosów. Tacos bardzo kukurydziany. Ale tak niepozytywnie kukurydziany bym go nazwał.
Mi smakuje.
Wolałbym, żeby była mniej ta kukurydza wyczuwalna. Pokaż, jak szarpiesz mięcho.
No, solidna buła. Ale co ciekawe, ta buła jest delikatnie słodka, ale dobrze się komponuje.
Tak, słodka.
Ona jest miękka, miękka, nie jest twarda. Ładnie to trzyma, sobą nie gubi konsystencji.
Co my z tą kiełbasą zrobimy?
No co, myślisz, że kiełbasa będzie zła? Nawet spoko. Chociaż wolę naszą z giełdy. Brisket bardziej. Mac and cheese bardzo. Tutaj możemy przyjechać na sam mac and cheese.
O, ten cheese fajny, no. Spróbuj sobie mashed potato, bo u nas nie ma. Pieczone ziemniaki to są chyba z masłem czy z czymś. Ale dobre. Trochę inne. Ale dobra.
Dobra kiełbaska, no. Te ziemniaki czuć, jakby były z jakąś mąką ziemniaczaną, z mąki ziemniaczanej zrobione. Zupełnie inny smak. Tak jak robiła Halinka, były lepsze.
Mączne po prostu są dla ciebie, tak?
Te są mączne, tak jakbym z mąką ją jakoś czuł. No wiesz, no u nas mashed potatoes, czyli gniecione ziemniaki, występują w kulturze. Nie wiem, albo nie jakoś tak, wiesz, super mocno mielą, tak jak u nas na ruskie pierogi albo coś, bo tak,
Nie, oni mleko dodają.
ale czuję taką konsystencję jak, wiesz, w ruskich pierogach jakby była. Ale brisket fajny.
Brisket też u nas występuje. Jak ktoś dodaje wołowinę do rosołu.
No.
To się nie obiera.
<clears throat> Powiem Państwu, że nie widzimy w menu, będąc w Teksasie, żadnych wegańskich propozycji.
Mhm.
Także oni tu chyba jedzą mięso, a jak ktoś nie je mięso, to ma stąd wyautować się. Bardzo dobre, bo tu mi pasuje. Może nie jest to aż takie wybitne jak wczorajszy stek, ale jest bardzo dobre.
Dam ci trochę mojego brisketu.
Zjemy o normalnej godzinie, a nie tak jak wczoraj w nocy, że potem nas zmietło z planszy od razu.
Nie żałuję mięcha.
Żałuję.
W ogóle nie żałuję jedzenia.
Myślę, że jakby chcieli wchodzić w downsizing,
To nie tu.
to by szybko musieli zakończyć swoją przygodę, nie? Jest, jest.
Jeszcze się spróbuj. Ja to ten koniuszek już sam zjem. Ty jeszcze tu zjedz.
Mnie nie pasuje ten smak kukurydziany w tym.
Ja przecież on jest ledwie wyczuwalny.
No, no nie. Dominujący.
Hi, are you guys doing okay?
Ja.
Everything's perfect. Yes.
Yes, do you guys see anything else?
Delicious.
Delicious, you guys liked it?
Yeah.
The brisket tacos?
Yes.
Yes.
They're very good, right? They're literally my favorite.
Very good.
They're amazing. Right. Let me know if you guys see anything else, okay?
Thank you.
No.
Okay, thank you. No to dziwne, na słodko, taki jak placek.
Tak, no.
Nie?
Kukurydzą.
Zjedz sobie ten makaronik.
Weź zjedz tą kiełbasę.
No ty mówiłaś, że dobra.
Dobra, ale ja mam jeszcze brisketu.
Nie, dobra, kiełbaska okej. Nie wiem, ona bardziej pasuje mi, jakby była nie wieprzowa. Tylko bardziej jakby wołowa była.
No, na pewno.
Próbujesz jej smak, jak ona smakuje, zupełnie inaczej. Tak smakuje jak hot dogi wołowe, które kiedyś jadłem w Nowym Jorku. A potem jak byłem kolejny raz, to już zrobili to strasznie słabo. Bardzo są inny smak w ogóle tych tacosów. U nas nie ma takich kukurydzianych aż tak mocno.
To ja na przykład lubię bardzo.
No dobrze, no to ty lubisz, ja mniej.
Ja nie chcę, dziękuję.
Nie chcesz kiełbaski?
Nie, no jak? A próbowałeś kukurydzę?
Nie. Wiesz, tyle jest <clears throat> sidesów, żeby sobie wybierać. Tak, tutaj ta kukurydza słaba.
Czy lepsza? A jedzą kukurydzę.
Jedzą kukurydzę, tak, ale wczoraj była idealna, tu jest taka, nie zamawiałbym jej drugi raz. Placek mógłbym zamówić i ten makaron z serem zamówiłbym. Nagram, bo już nie pada, jak wygląda ta teksańska Texan Barbecue Company. Jeszcze oczywiście macie tu gościu z sianem, pewnie tam krowa z tyłu, jakiś podniesiony samochód, a tutaj jeszcze macie drive-thru, czyli nie musicie wysiadać, tak jak my, i jeść, tylko możecie sobie jeść w samochodzie, ale my szanujemy naszego gospodarza i mu takich numerów nie robimy. Nie jemy w samochodzie. O Jezu, znowu nie włączyłem klimy. Ja pierdzielę. Dramat, jaki gorąc. Dostaliśmy jeszcze pamiątkową tą zawieszkę.
Już drugą dostałeś.
Drugą, no.
To lubią w tym Teksasie szafa.
Kurnia, jeszcze jakbym tu wszedł w moim kapelutku.